Siemaneczko widzowie, z tej strony Karolusiek1980, więc plus oczywiście, bo tamten główny kanał, nie wiem, czy ktoś wie, ale mi ktoś po prostu przejął. A to może jak odzyskam tamten kanał, to tam będą odcinki na przykład takie może z Minecrafta, a tutaj będą różne gry Roblox, CS. Więc widzowie, ze mną jest Hubercik dzisiaj. Możecie też do niego wpaść.
Dzień dobry, witam. Czy co powiesz?
Więc możecie zostać suba, lajka, dzwoneczek, jeśli wam się materiał podoba. Gdyż na tamtym kanale mieliśmy 37 subskrypcji. Może jeszcze jakoś to pobijemy i jeśli zostawicie tutaj 5 łapeczek w górę, na pewno będzie kolejny odcinek z CS-a.
Nikt cię nie ogląda, chłopie. No, ja łapki od sekund, wolę od siebie.
No ale weź tak nie mów, moi widzowie mi łapki zostawiają, widzowie. Hubert nie wierzy w was.
Nie ogląda.
Hubert w was nie wierzy.
No nie wiem. No mnie też nikt nie ogląda.
Dobra. Dobra widzowie, więc za chwilę będzie starcik. Kurde. Oj, oj, oj.
A to takiego
Już jest? Już wystartowała tura?
Nie.
Dobra.
Ja przed chwilą swój odcinek ogólnie nagrywałem.
Widzowie. Ja nie jestem jakoś za dobry w CS-a. Mam tylko 8 godzin. 6 znaczy się.
Nie, ty masz 6 godzin, ja mam 8, więc jesteśmy taki sam trochę.
No widzowie, niestety. Ale kurde, tak jest. Dobra widzowie. Ja polecam Maca 10. Mi się na Macu bardzo fajnie gra. Mac 10, taka broń. Polecam bardzo. Mój kolega 5 kili nią... Aha.
I tak mi się wydaje, że to nie jest taka
Nie dadzą mi nawet iść. A dobra, mecz się rozpoczyna, widzowie. Kiedy w czasie dobra, widzowie.
Nie.
Dobra, ty plantuj, ok. Masz. Ja kupuję... Dobra, widzowie. I lecimy na B.
No.
Bo na A, bo widzowie, my będziemy mówić na B, bo te trudne boty idą tam, gdzie my mówimy, no.
A, znaczy się.
Średnie.
No ale kurde,
Widzowie, no. Tylko wy możecie jakieś porady dać, jakiej broni najbardziej polecacie używać. Jakieś tipy w komentarzach.
i widzowie, oglądajcie do końca, bo już na końcu
O kurde, ale wjazd zrobili. O kurde.
jeden D, drugi D.
Dobra, wygrana.
Kurde, halo.
Dobra. Widzowie, pierwsza tura dla nas. Odcinki nie będą dłuższe niż 15 minut niestety. Trwa już 3 minuty, 4, widzowie. Także
I pamiętajcie o oglądaniu do końca.
tak, bo kto nie ogląda do końca, to nieprawdziwy widz.
Tak, ale też na końcu właśnie będzie 1v1 o skina pierwszego Karola za no dwie stówy.
No, widzowie.
Nie no, żartuję. O złotówkę, ale to i tak jego pierwszy ten.
Ja wszystkie skinki bym chciał. Widzowie, może na potrzebę odcinka Dobra, widzowie, może zrobimy kiedyś otwieranie skrzynek z Keydropa. Ale musicie mieć 18 level w prawdziwym życiu.
Aha. Bo powiedział to Karol, który ma chyba 10 lat. Po 11 tylko lat.
Dobra, widzowie. A twarzy wam nie pokażę na razie. Jeszcze nie ten czas.
Ja już pokazałem ci. To był specjal na 5 subów.
Hubercik. On ma...
Specjal na 5 subów to był.
Dobra, widzowie, druga tura też dla nas. O kurde, bo wybuchnie ja.
Ale ekstra. I zabiłem. Zrobiłem najwięcej na zabójstw.
Gdzie ty jesteś?
Ekstra.
Dobra, masz Hubert? Dobra, ja biorę to i... Dobra, wezmę tą broń. Ona jest fajna dosyć.
Ja zrobiłem specjal na 5 subów, nie?
Bo z nią się szybko chodzi. Nie wiem, jak wy o tym coś powiecie.
Specjal na 5 subów, twarz, super.
Może uda nam się tutaj coś większego wbić. O kurde. Dobra, plantuj.
No jak większego? A jak my nawet Prima nie mamy, nie?
Hubercik. No.
Ale
Może będzie jakiś konkursik.
konkursik. To se na konkursik, to se rób w tym. Kurde, przecież nie ma skina, to jak ty chcesz konkursik? O kurde.
Ale jak dokupię.
Ja się zamieniam w jakiegoś kajetana.
O kurde, ale mi zadał.
Dwa, jeden. Ja nie wiem, jak strzelać.
Oh my gosh. Bo ty Mateusz głupi.
Kurde, dednę. Ty, bo oni... Nie, nie, nie. Dobra, win.
Dobra, widzowie.
Violet Notula?
3-0.
Co? Masz najwięcej fragów?
Kto?
Jak coś, on ma konto po mamie, więc się nie przejmujcie, że on się nazywa Violetta Notula.
Tak, widzowie. Ale będę miał w końcu swoje konto. Widzowie, nie wiem.
Ej, to... No, dobra. Ale jak wygrasz oczywiście, to dostaniesz skina. Jak wygrasz 1v1.
Do 3 gramy?
To nie wiem, ale co?
Do 3 gramy?
No do trzech niech będzie.
O kurde.
Żeby był krótki. To zrobimy do trzech wygranych.
Tu będą szli.
Ty, bo ja mam... No nie tam są, tam gdzie ja stoję z drugiej strony.
O, są tam!
Kurde, no nie zaplantowałem, no.
Aha.
Jeden
Ajajaj,
dead.
te boty ten.
Kurde.
Widzowie, my gramy na średnie boty, bo my grać nie umiemy, widzowie. Bot jaki został i przegramy.
Wygramy chyba.
Nie, przegramy.
Wygramy! A nie, przegramy. Ej, no co za debil z tego bo.
Jest!
Ej, wygraliśmy! Zabij go, co jest?
Widzowie. Niektóre odcinki będą przestosowane. Z CS-a będą nie dla dzieci, widzowie.
Nie dla dzieci. A chłop, ty masz 12 lat, tam 10. Znaczy nie wiem ile. Dobra, nieważne.
W sensie, widzowie, ja nie chcę dostać jakiegoś copyrighta czy coś.
Ja mam 15.
Żeby mi filmu nie usunęli. Kurde.
Bo dzieci usuną, mordo.
Już raz mi tak zrobili, widzowie.
Kurwa. Jak ci tak zrobili? Dobra, jolo, pieprzą się na dwa. Nie wiem.
Pieprzasz się. Ty jesteś głupi. Ej.
No. No jestem. Wywalę za zero.
Nie no, widzowie, ej. Nie ma ich tu.
Wiem. Dobra, idę na B. Ja nawet nie mam tej bomby.
Ja mam, to ci dam, to ci dam.
Kto ma bombę? Dobra.
Masz. Tutaj nikogo nie ma.
Mamy koty. Wbijajcie do mnie oczywiście, widzowie Karola.
Będzie link w opisie.
Do opisu Hubercika.
O kurde, o kurde, o kurde.
Oni tam będą miejscówę. Te boty zawsze tam łażą. No już widzę ich.
My zostaliśmy we trzech. Gdzie on jest?
D, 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 D. Ej, odsuń się. Grubasie.
Widzowie.
O, idzie kolejny. O kurde.
Dasz radę?
Dam chyba. Albo i nie dam. Nie. Strzelaj.
Jest. Widzowie, ile minut już trwa odcinek? 10.
Ile? No to git. To idealnie. I 5-0 wygrywamy to za Exo. O kurde, laga.
Widzowie.
Dobra, mam plan B. Mam pakę. Mam pakę, mam pakę, mam pakę. Idę do środka.
Gdzie oni są?
O kurde, tu jest. Aha, już go chciałem zabrać.
Dobra, dead.
Osłaniajcie mnie. A nie, to ty mnie osłaniałeś. I z kosą, a nie z jakimś pistolecikiem, mówiłem ci. Będzie szybszy.
Wiem. Trzech ich zostało.
Ja mam low. A nie, dobra. Żyję. Żyję jeszcze. Nejdę na łeb. Chodzę.